Pierwsze niepokojące dane zaczęły napływać w połowie lat 2000. Kilka misji oceanograficznych badających szelf Alaski napotkało anomalie w działaniu sprzętu. Podwodne drony wysłane w celu mapowania dna morskiego traciły łączność na głębokości około 1 mili. Przy tym nie odnotowano żadnych zakłóceń pogodowych ani magnetycznych. Jedna z grup badawczych, mająca swoją bazę w mieście Juneau, skierowała autonomiczną sondę do rejonu znanego jako Crooked Creek Drop na południowym wschodzie regionu. Wyposażony w kamerę i czujniki dron przesyłał wyraźny obraz przez 20 minut, a potem zapadła cisza. Ani dźwięku, ani sygnału. Najdziwniejsze było to, że tuż przed wyłączeniem obraz na ekranie nagle się zamglił, jakby soczewkę otoczyła mgła, a potem pojawiła się migocząca poświata, po czym połączenie zostało przerwane. Z czasem takich przypadków było coraz więcej. Kilka zespołów naukowych zrezygnowało z pracy w tym rejonie, określając tę strefę jako nieprzewidywalną i potencjalnie niebezpieczną. Ale niektórzy widzieli w tym sygnał do działania. Płetwonurkowie, łowcy tajemnic i niezależni badacze zaczęli przyglądać się współrzędnym, gdzie według operatorów dronów dochodziło do zniknięć. Wkrótce w tym rejonie zaczęły znikać także łodzie. Małe łodzie rybackie, które wypływały na otwarte morze, znikały bez śladu. Nie znajdowano żadnych szczątków, nie było sygnałów SOS, nawet najodważniejsi zaczęli omijać ten rejon. Ale co tam właściwie jest? Co pożera sprzęt i pochłania ludzi bez najmniejszego dźwięku? Właśnie to próbował ustalić zespół prywatnych badaczy i natknął się na coś, co podważyło ich poczucie rzeczywistości. Przeklęty lejek. Miejscowi mieszkańcy południowo-wschodniej Alaski od dawna unikali pewnej morskiej strefy, którą potocznie nazywano lejkiem. Jej współrzędne się zmieniały, ale wszystkie opisy sprowadzały się do jednego. Obszar wody, gdzie nawet przy bezwietrznej pogodzie panuje dziwne wzburzenie, a kompasy wariują, jakby oszalały. Starzy mieszkańcy twierdzili, że nie ma tam ani wielorybów, ani fok, a rybacy omijają te wody nawet w najbardziej sprzyjającym okresie. Za każdym razem, gdy statek zbliżał się do tych współrzędnych, zaczynały się problemy. Awarie elektroniki, uczucie dezorientacji u załogi, a w rzadkich przypadkach nagła zmiana prądu, jakby niewidzialna siła wciągała łódź w głąb. Jeden z miejscowych, starszy rybak o imieniu Harvey Killin, opowiadał, że pewnej nocy znalazł się zbyt blisko tych wód. Nagle na niebie zgasły gwiazdy, jakby chmury zasłoniły firmament, choć nie było ani jednej chmury. Usłyszał niski pomruk, jakby od odległego silnika. Rano obudził się na brzegu, choć nie miał pojęcia, jak się tam dostał. Jego łódź zniknęła na zawsze. Były też inne podobne przypadki. Ludzie opowiadali o snach z powtarzającymi się obrazami, kamienne sale pod wodą, sylwetki w ciemności, oczy świecące przez wodną toń. Wydawało się to majaczeniem, dopóki nie pojawiło się zdjęcie satelitarne wykonane przez wojsko. Uchwyciło ono podwodną strukturę o regularnej geometrii na głębokości około 1 mili. Czym to jest? Skała stworzona przez naturę, czy coś wykonanego ludzką ręką? Pojawili się sponsorzy. Zespół doświadczonych nurków, finansowany przez prywatny fundusz z Seattle, otrzymał zgodę na ekspedycję. Nie podejrzewali, dokąd zaprowadzi ich ta droga.
Pierwsze zanurzenia. Misja rozpoczęła się w połowie lipca. Pogoda była bezchmurna, morze spokojne. Zespół liczył 8 osób, w tym 3 profesjonalnych nurków z doświadczeniem w głębokowodnych zanurzeniach, inżyniera sprzętu oraz specjalistę od starożytnych kultur. Statek był eskortowany przez pomocniczą łódź zdalnie sterowaną. Zanurzenie odbywało się stopniowo. Najpierw badano obszar wokół domniemanej anomalii. Nie było żadnych śladów życia, ani glonów, ani ryb. Na głębokości jednej mili zespół zauważył, że przyrządy zaczęły działać niestabilnie. Wskazania ciśnienia i temperatury gwałtownie się zmieniały, choć na zewnątrz wszystko wyglądało spokojnie. Właśnie wtedy jeden z nurków zauważył coś dziwnego na ekranie podwodnej kamery. Z boku trasy majaczył ostry kąt. Naturalne formacje zazwyczaj nie mają wyraźnych kątów prostych. Kamera została skierowana w tamtą stronę i wszyscy zamarli. Na ekranie pojawiło się coś przypominającego wejście. Ogromna arka pokryta glonami i wapiennymi osadami, ale wciąż zachowująca swoją geometryczną formę. Wyglądało na to, że to wejście do podwodnej jaskini. Załoga się wahała. Wiedzieli, że sprzęt działa niestabilnie, a sygnał może zniknąć w każdej chwili. Ale szansa była zbyt duża, by się wycofać. Zaczęli przygotowania do kolejnego kroku, bezpośredniego wejścia do wnętrza obiektu. To, co tam zobaczyli, nie mieściło się w żadnym z znanych im modeli geologicznych. Cienie w otchłani. Przed wejściem do jaskini nurkowie się zatrzymali. Na monitorze było widać coś przypominającego gzyms, jakby ktoś wyciął go w skale. Po obu stronach kolumny, częściowo zniszczone. To nie mogło być przypadkowe. Ale kto i kiedy mógł stworzyć coś takiego na głębokości ponad jednej mili? Zespół wprowadził drona do środka. Oświetlenie było słabe, ale wystarczające, by dostrzec wzory na ścianach. Ich kształt był nie do opisania, faliste linie, ostre przecięcia, jakby ktoś próbował zaszyfrować wiadomość. I nagle kamera zarejestrowała ruch. W samym rogu kadru, w całkowitym cieniu coś przemknęło. Zespół wymienił się spojrzeniami. Wszyscy pomyśleli o jednym – złudzenie optyczne. Ale kamera nadal śledziła ruch. Sekundy później dron zaczął tracić sygnał. Ostatnie, co przekazał, to słabe bioluminescencyjne światło wydobywające się z głębi tunelu. Nurkowie podjęli decyzję, by wejść do środka osobiście. Pomimo ryzyka, ich przygotowanie i wyposażenie pozwalały na wejście na ograniczony czas. Wewnątrz jaskini panowała martwa cisza. Dźwięk ich oddechu i ciche stukanie przyrządów były jedynymi odgłosami. I nagle na ścianie symbol przypominający ludzkie oko, otoczony liniami. Jego rozmiar ponad 3 stopy szerokości. Kiedy go dotknęli, coś poruszyło się wewnątrz skały. Żywa skała.
Ściana, na której znajdował się symbol, lekko wibrowała. To było wyczuwalne przez rękawice. Skała jakby odpowiadała na dotyk. Następnie rozległo się miękkie, ale wyraźne kliknięcie i część ściany, która wcześniej wyglądała na monolit, uchyliła się, tworząc przejście. Nurkowie spojrzeli na siebie. To było niemożliwe. Ani natura, ani erozja, ani ciśnienie nie mogły stworzyć takiego mechanizmu. Wewnątrz przejścia zobaczyli wąską galerię. Ściany były gładkie, o metalicznym połysku, ale w dotyku przypominały kamień. Na nich znajdowały się symbole wijące się niczym wąż przez cały tunel. Niektóre przypominały starożytne napisy cywilizacji Ameryki Południowej, inne były zupełnie nieznane. Temperatura wewnątrz była wyższa niż na zewnątrz. A powietrze? Tak, wewnątrz tunelu było powietrze. Wstępna analiza wykazała obecność tlenu. Jeden z nurków zdjął maskę i mógł oddychać. To było zdumiewające. Im głębiej szli, tym bardziej struktura wydawała się żywa. Ściany wibrowały z częstotliwością, której ucho nie słyszało, ale ciało odczuwało. To nie był po prostu korytarz, to była część czegoś większego, mechanizmu, organizmu lub starożytnej technologii. I przez cały ten czas w oddali migotało światło, nienaturalne, pulsujące. To, co zobaczyli za następnym zakrętem, podważyło samą historię ludzkości. Zakazane symbole. Światło latarek oświetlało coraz to nowe napisy na ścianach. Niektóre z nich były wytrawione tak głęboko, że wyglądały na wypalone, inne starannie wyrzeźbione, jakby ktoś nanosił je dłutem milimetr po milimetrze. Archeolog towarzyszący ekspedycji robił zdjęcia każdego fragmentu, ale nawet on nie potrafił jednoznacznie ocenić pochodzenia tych symboli. Niektóre znaki przypominały sumeryjskie pismo klinowe, ale były połączone z okręgami, trójkątami i zakrzywionymi liniami, które bardziej przypominały celtyckie lub tybetańskie wzory. Ten symbioza zupełnie różnych kultur, oddzielonych tysiącami lat i kontynentami, wprawiła specjalistów w osłupienie. Szczególnie nurków zaskoczyła jedna ściana, całkowicie pokryta freskami. Przedstawiała ona scenę. Postacie ubrane w długie szaty pochylały się przed ogromną sferą, unoszącą się nad platformą. U jej podstawy znajdował się symbol przypominający starożytny glif, spotykany w mitach ludu Aida, rdzennych mieszkańców Alaski. To odkrycie poważnie zaintrygowało naukowców. Jak to możliwe, że symbol przekazywany w ustnych tradycjach północnoamerykańskich plemion został wyryty w podwodnej strukturze na głębokości ponad 1 mili? Wydawało się, że każdy kolejny krok coraz bardziej wszystko komplikował, zamiast przybliżać do prawdy. Skąd to wszystko się wzięło i dlaczego nikt wcześniej nie wiedział o istnieniu tej struktury? Jednak to, co najbardziej niewytłumaczalne, czekało ich w następnym pomieszczeniu. Tam prawa fizyki jakby przestawały obowiązywać.
Powietrze pod wodą. Kiedy grupa weszła do głównej sali, pierwszą rzeczą, którą poczuli, była gwałtowna zmiana ciśnienia. Wskazania na przyrządach oszalały, ale mimo to nikt nie odczuł bólu ani przeciążenia. Zdjęto maski, powietrze nadawało się do oddychania, było nasycone tlenem i suche jak na pustyni. Kamera z mikrofonem po raz pierwszy podczas całej wyprawy przekazywała dźwięk. W jaskini było słychać echo. To było niemożliwe. Znajdowali się pod warstwą wody o grubości ponad 5000 stóp. Nikt z załogi nie potrafił wyjaśnić, jak to działa. Oględziny sali doprowadziły do kolejnego odkrycia. Sufit miał kształt półsfery z systemem kryształów wbudowanych w sklepienie. Emitowały słabe biało-niebieskie światło, nie pochodzące z elektryczności, lecz najwyraźniej z nieznanej bioluminescencji lub nośnika energii. Kryształy reagowały na ruch, zmieniając jasność i kształt świecenia. W centrum sali znajdował się okrągły postument. Był pokryty metalicznymi żyłkami przypominającymi sieć neuronową. Jeden z nurków, dotykając jego powierzchni, poczuł słaby impuls, jakby coś zareagowało na kontakt. Wtedy struktura lekko zmieniła kształt. Górna część postumentu zaczęła się unosić, odsłaniając wewnętrzny mechanizm. Wewnątrz znajdował się obiekt przypominający kulę z kwarcu, ale z wewnętrznym blaskiem jak u żywego organizmu. Wszyscy stali w milczeniu. To było coś więcej niż tylko znalezisko archeologiczne. To był artefakt niosący w sobie czyjąś wolę. Ale najważniejsze pytanie pozostawało, kto i po co to wszystko zbudował? Odpowiedź podpowiadała sama sala rozmiarem śladów na podłodze. Ślady gigantów. Podłoga sali była usiana zagłębieniami przypominającymi odciski stóp. Tyle, że ich rozmiary podważały wszystko, co nauka wie o biologii. Każdy odcisk miał nie mniej niż 3 stopy długości, z 5 wydłużonymi palcami i głębokimi wgłębieniami, jakby istota, która go zostawiła, ważyła ponad 1,5 tony. Ślady prowadziły w głąb jednego z tuneli i ginęły poza zasięgiem wzroku. Kimkolwiek był właściciel tych śladów, był naprawdę ogromny. Przy tym kształt odcisków nie odpowiadał żadnemu znanemu gatunkowi na Ziemi. Nawet skamieniałe szczątki pradawnych dinozaurów czy ssaków nie miały takich cech. To było coś innego. Jeden z nurków próbował zrobić gipsowy odlew, ale w momencie zalewania roztwór zaczął bulgotać i dymić. Wyglądało na to, że materiał podłoża wchodził w reakcję chemiczną. To mogło oznaczać tylko jedno: skład substancji, z której wykonana jest podstawa, jest nieznany współczesnej chemii. Na ścianach wzdłuż ścieżki widniały grawery. Przedstawiały te same istoty, które zostawiły ślady. Kijankowate, z wydłużonymi kończynami, bez ust, ale z ogromnymi oczami. Nie było pod nimi żadnych podpisów, ale cała kompozycja sprawiała wrażenie, że te istoty są gospodarzami jaskini, a nie jej przypadkowymi mieszkańcami. Badacze zrozumieli, że podążają ścieżką wytyczoną przez kogoś, kto był tu na długo przed ludźmi.
Utracone technologie. Gdy zespół przemieszczał się przez tunel, dokonano odkrycia, które ich zszokowało. W niszy pomiędzy dwiema ścianami znajdował się mechanizm. Był zniszczony przez warunki atmosferyczne, ale jego struktura, mnóstwo cienkich płytek połączonych przewodzącymi nićmi, świadczyła o wykorzystaniu technologii znacznie przewyższającej wszystkie znane człowiekowi. Swoim kształtem przypominał cylinder z wycięciami, wewnątrz których migotały świecące wzory. W jednym miejscu do urządzenia była przymocowana kratka, na której widniał symbol, ten sam, który pojawiał się na ścianach jaskini i na fresku w sali. Inżynier towarzyszący misji spróbował zbadać mechanizm. Nie działał na prąd, nie reagował na ciepło, dźwięk ani nacisk. Jednak gdy jeden z nurków wypowiedział na głos jedno ze słów odczytanych z fresku, urządzenie wysłało słaby impuls, a następnie się uruchomiło. Wewnątrz cylindra zaczęła obracać się świetlna spirala, tworząc hologram nieznanego pochodzenia. Obraz przedstawiał mapę, powierzchnię pokrytą lodową skorupą oraz strukturę przypominającą jaskinię z wieloma odgałęzieniami. Wyglądało na to, że znajdowali się tylko w jednej z komór, a takich było co najmniej tuzin. Odkrycie technologii w połączeniu z mapą uczyniło ekspedycję sensacją, ale jeszcze nie wiedzieli, że przyciągnęło to uwagę zupełnie innych obserwatorów. Dźwięk z głębi. Od momentu, gdy urządzenie zostało aktywowane, jaskinia się zmieniła. Zaczął dochodzić dziwny dźwięk. Nie był głośny, raczej stanowił niski szum w tle, jakby ktoś włączył silnik na bardzo niskich obrotach. Ale ten dźwięk pochodził z samej struktury. Na początku wydawał się przypadkowy, ale potem naukowcy zrozumieli, że to rytm, pulsacja, niczym serce. Przyrządy zaczęły rejestrować wahania magnetyczne, a czujniki echolokacyjne pokazywały, że w głębi struktury coś zaczęło się poruszać. Próby przesłania sygnału na powierzchnię zakończyły się niepowodzeniem. Łączność ze statkiem zaczęła się rwać, a potem całkowicie zanikła. To oznaczało jedno: mechanizm, cokolwiek robił, zaczął wpływać na otaczającą przestrzeń. Być może właśnie się budził. Możliwe, że wiedział, iż został aktywowany. Właśnie w tym momencie na echolokatorze pojawił się ruch. Powolny, ciężki, nadchodzący z dna jednej z dolnych sal. Ktoś lub coś się zbliżało. Hipotezy archeologów. Po tym, jak pierwsze materiały z podwodnej ekspedycji stały się dostępne, choćby w ograniczonym zakresie, do sprawy włączyli się archeolodzy. Niektórzy z nich uznali odkryte symbole i artefakty za prawdziwą sensację. Wśród najgłośniejszych oświadczeń pojawiła się hipoteza, że odnalezione wzory przypominają język kultury Denali, która zamieszkiwała tereny dzisiejszej Alaski ponad 10 tysięcy lat temu. Problem polega jednak na tym, że Denali pozostawili po sobie niezwykle mało artefaktów i nie było mowy o piśmiennictwie. Inni badacze zwrócili uwagę na podobieństwo między symbolami z jaskini a znakami występującymi na glinianych tabliczkach cywilizacji Olmeków w Ameryce Środkowej. Takie podobieństwo, nawet jeśli tylko częściowe, mogłoby oznaczać starożytne transoceaniczne powiązania lub wspólną, utraconą cywilizację, która stała u początków wszystkich znanych kultur.
Pojawiły się także bardziej egzotyczne teorie. Niektórzy eksperci specjalizujący się w megalitach dostrzegli w kształcie sal i tuneli podobieństwo do konstrukcji w rejonie Yonaguni, podwodnego płaskowyżu u wybrzeży Japonii, który również budzi kontrowersje co do swojego pochodzenia. Czy to możliwe, że ludzkość rzeczywiście znała się na budownictwie na takich głębokościach już tysiące lat temu? Wśród badaczy pojawiły się również wzmianki o mitach ludów Inuitów i Haida, w których opowiadano historie o żelaznych wrotach w oceanie, strzeżonych przez duchy olbrzymów. Uznawane wcześniej za folklor, te legendy zaczęto postrzegać z innej perspektywy. Jednak wszystkie te hipotezy zostały przerwane, gdy w rejon jaskini przybyły okręty wojskowe. Zainteresowanie rządu. Tydzień po aktywacji odnalezionego urządzenia do miejsca ekspedycji podpłynęła wojskowa łódź Straży Przybrzeżnej. Zespołowi nakazano natychmiastowe przerwanie badań. Wszystkie materiały zostały skonfiskowane, a teren ogłoszono strefą o ograniczonym dostępie. Sformułowanie zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Przedstawiciele władz oświadczyli, że zarejestrowano nietypowe wstrząsy tektoniczne i obszar wymaga pilnej oceny. Nieoficjalnie wśród członków ekspedycji zaczęły krążyć plotki, że jeden z przesłanych sygnałów został zarejestrowany przez wojskowe satelity i miał strukturę przypominającą zaszyfrowaną wiadomość. Ktoś z zespołu zdążył przekazać fragment nagrania wideo jednemu z dziennikarzy w Seattle. Potem przestano się z nim kontaktować. Sam dziennikarz wkrótce poinformował o śledzeniu i usunął wszystkie materiały. Później okazało się, że jeden z oficerów brał udział w misjach głębinowych w rejonie Trójkąta Bermudzkiego. Przypadek? Tymczasem naukowcy, którzy zdążyli przeanalizować pierwsze zdjęcia, zostali wezwani na przesłuchanie. Niektórzy z nich potem publicznie odmówili komentowania jakichkolwiek aspektów badań. To tylko dolało oliwy do ognia. Wydawało się, że ktoś bardzo nie chciał, aby prawda wyszła na jaw.